Zło triumfuje w tej chwili. Po drugiej stronie wschodniej trwa wojna. Czujemy się tym zszokowani, że można do tego stopnia mieć tak zakamieniałe serce, tak być obojętnym na życie ludzkie, na prawa, które każdy obywatel świata, ziemi, tych państw, które tutaj są w Europie Centralno-Wschodniej, ma.
Ми за Україну, ми патріоти великі.
Można filmować? Dzień dobry.
Не можна, не можна.
Obłuda, podstęp, manipulacja jest tak olbrzymia i to są rzeczy, które dzieją się na naszych oczach. I my, widząc to i czując się bezradnymi wobec tego wszystkiego, chcemy czerpać i siłę, i mądrość dla nas i dla tych, którzy rządzą naszymi krajami, naszymi państwami, by Bóg ich oświecił, by dał im światło, mądrość, by się opamiętali, by ci, którzy są zniewoleni nienawiścią, poniewoleni złem, by Bóg ich uwolnił od tego. By pokój mógł na nowo zapanować na tej ziemi.
А зараз хвилиною мовчання вшануємо всіх, хто віддав своє життя за Україну.